Dzień dobry Państwu, niemagister Zarzycki. Widzą Państwo ten rysuneczek tutaj na słupie. Jeszcze tylko panowie wezmą ślub, a i zaraz potem my. No i widać dwóch panów przed jakimś urzędnikiem pewnie stanu cywilnego, którzy czekają na, na ślub, oraz jest druga para, jakiś pan z kozą, który też widocznie czeka na ślub. No i ten rysuneczek, proszę Państwa, znajduje się tutaj nalepiony w Kurozwękach. To jest no, niedaleko kościoła <laughs> akurat. Tak się składa, no jest, tak, jest taki słup. A ja akurat wracam sobie z pałacu w Kurozwękach, bo tam sobie czytałem Rzeczpospolitą. No i tak, proszę Państwa, może się tutaj przejdę nawet kawałeczek, żeby był ładniejszy obraz. No i ten, ten rysuneczek sobie zauważyłem, bo on jest na zakręcie, więc jak się przejeżdża. Ja go widziałem zresztą już od, od dawna, on tu wisi od bardzo dawna. Nie, ja go wieszałem od, od razu, proszę Państwa, się zastrzegę, bo ja nie wieszam na słupach żadnych rysunków. W ogóle zresztą nie mam talentu do robienia rysunków, ani do wieszania tym bardziej. A ten rysuneczek sam, z tego co pamiętam, to on pochodzi gdzieś tak sprzed roku, albo może ponad, ch- chyba z Rzecz, Rzeczpospolitej. Nie jestem pewien, ale zdaje mi się, że widziałem taki rysuneczek w Rzeczpospolitej, więc to jest chyba jego kopia. Tutaj widzą Państwo tą walącą się szopę. Ja tą szopę walącą się też Państwu już pokazywałem i mówiłem, że ta Unia Europejska wali się jak ta stara szopa, która już jest bliska upadkowi, podobnie Unia. I miałem komentarz na moim blogu, czy, czy pod moim filmikiem na YouTube, że, że przesadzam, że Unia się nie wali, bo tam jakiś dygnitarz unijny jakieś piękne przemówienie wygłosił i w tym przemówieniu mówił o zacis- zacieśnianiu współpracy, o polepszaniu, o rozwiązywaniu problemów, o dalszym doskonaleniu i tak dalej. <laughs> I proszę Państwa, to było gdzieś z, z, z tydzień temu chyba to przemówienie, czy, czy może trochę krócej. Ja, proszę Państwa, takimi przemówieniami się mało tam przejmuję, w sensie takim, że mało wierzę temu, mało wierzę w skuteczność tego typu przemówień, dlatego że wychowywałem się w socjalizmie, no i tam to najpierw Gomułka przemawiał bardzo mądrze, potem, potem Gierek przemawiał, potem generał Jaruzelski przemawiał i no wielu tych dygnitarzy ciągle przemawiało, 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 a jak było źle, tak było źle dalej, więc dla mnie takiego przemówienia takiego y, głupka ubranego w drogi garnitur, krawat i plecącego, że tak powiem, androny, to niewiele mnie wzruszają. A tak przeglądając sobie Rzeczpospolitą, to dowiedziałem się, że w Portugalii w tą sobotę, czyli dwa dni temu, były jakieś bardzo duże demonstracje. W Hiszpanii były ogromne demonstracje, w Grecji dalej jest niespokojnie. Także proszę Państwa, ta Unia się wali, mimo tych bardzo, bardzo uspokajających i bardzo pięknych, być może stylistycznie przemówień tych durnowatych eurokratów. A jeszcze wracając, proszę Państwa, do tego obrazeczka na tym, na tym słupie, o czym, on, o czym ten obrazeczek świadczy? Proszę Państwa, o tym, co się dzieje, jeżeli aparat państwa bierze się za rzeczy, za które się nie powinien brać. No na przykład aparat naszego państwa promuje homoseksualizm. No to, to jest od osiemdziesiątego dziewiątego roku, bo P Z P R jaka była, taka była, ale nie, nie, nie przypominam sobie, żeby się tymi tematami zajmowała, czyli żeby zwalczała albo żeby promowała, no po prostu zostawiała to ludziom zainteresowanym. No część ludzi, no tam podobno coś koło procenta populacji jest zainteresowana tego typu sprawami. Mnie się to nawet aż wierzyć nie chce, że, że aż około jednego procenta, bo no, żyłem no, kilkadziesiąt lat i, i szczerze mówiąc nigdy tak, kogoś takiego nie, nie, nigdy nie znałem. No, nikt się taki, taki nie ujawnił, no ale, no ale, ale właśnie, właśnie to dobrze, proszę Państwa. To świadczyło o tym, że to świadczyło o tym, że gdy się państwo do tego nie wtrąca, nie zaczyna tego promować, to jakoś to wszystko jakoś to wszystko, wszystko jest, jest normalnie. No, w takim sensie, że jak ktoś się tym nie interesuje, to w ogóle może o tym nawet, nawet nie wiedzieć, że tego typu no, zboczenia, bo ja uważam, że to są zboczenia, mimo że to jest niepoprawne politycznie, że one są. No ale jak państwo zaczęło się za to, za propagandę tego typu, typu zboczeń, no bo te różne fundacje, różne stowarzyszenia niby i tak dalej, one, <laughs> proszę państwa, one są wspierane przez aparat państwa, to nie ulega wątpliwości, dlatego że, no proszę państwa, za długo na tym świecie żyję, żeby, żeby wierzyć w to, że, że one tak same z siebie zyskują dostęp do mediów, zyskują pieniądze, zyskują rozgłos. No nie, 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 nie. Na, naprawdę w wielu sprawach bardzo, bardzo ważnych i dobrych ciężko jest ten dostęp do mediów znaleźć, a akurat tego typu klimaty tam są w mediach bardzo nagłaśniane. Na przykład no, Nowa Prawica zrobiła tam chyba ze, ze dwa lata temu taką wielką demonstrację w Warszawie. Szło parę tysięcy naszych człon-, no, no, ludzi związanych z Nową Prawicą i tego media nie relacjonowały. Natomiast o wiele mniejsza demonstracja takich różnych dziwnych, dziwnych ludzi akurat, akurat jest pokazywana pod postacią tej Parady Równości. Więc proszę Państwa, nie ulega wątpliwości, że aparat państwowy promuje tego typu zachowania i teraz chodzi o to, jaki jest efekt tego. No efekt jest taki, że na słupie w jakiejś niewielkiej miejscowości znajduje się taki rysuneczek. Co, co to oznacza? To oznacza, że ludzie, że wytwarza się, wytwarza się po prostu naturalna reakcja na, reakcja na tą propagandę. Ludzie mają po prostu tego wszystkiego dość. I ktoś ten rysuneczek zrobił, no to jakiś rysownik, być może właśnie rysownik Rzeczpospolitej, ale ktoś to potem powielił i nalepia na tych słupach. Czy dobrze, że nalepia na słupach, to, to jest inna sprawa. Moim zdaniem akurat nie, nie, niedobrze, no słupy nie, nie, nie służą do tego, ale świadczy o pewnym klimacie. I to o tym klimacie mówi pan Janusz Korwin-Mikke, że Jeżeli zaczyna się promować pewne zjawiska, pe- pewne zachowania niedobre, to natychmiast powstaje y, przeciwko temu opór. Akcja, pan Korwin-Mikke to tak, tak nazywa, że akcja rodzi reakcję. No i tu jest, tu ma, mają Państwo na tym słupie do czynienia z pewną y, reakcją. Ja się tak obrócę może w kierunku tej walącej się szopy, żeby pokazać Państwu, że tutaj też jest akcja, czyli walenie się, a reakcja to są te, te drzewa, które ten, to walenie próbują powstrzymać. No i podobnie, proszę Państwa, będzie z tą akcją nową rządu, bo pan premier Tusk obiecał na jakimś tam kongresie, no mówię tak w cudzysłowie kobiet, bo nie, nie wiem, czy to akurat taka była nazwa, ale był taki zjazd różnych feministek, że w przedsiębiorstwach, dużych przedsiębiorstwach, du- dużych spółkach będzie musiało być tam chyba około czterdzieści procent kobiet w różnych y, gremiach kierowniczych. No i to, <laughs> proszę Państwa, będzie, efekt będzie taki sam jak z, tą propago- z tym propagowaniem homoseksualizmu, że nas, nastąpi reakcja i <laughs> no, jak będzie przymus, to będzie przymus. No, będą kary, to, to ci przedsiębiorcy tam będą musieli te kobiety na tych różnych, do tych różnych gremiów kierowniczych wciskać na siłę, ale to się na, na pewno do, dla kobiet dobrze nie skończy. Podobnie jak dla homoseksualistów, którzy sobie kiedyś żyli spokojnie, nikt się z nich jakoś publicznie nie, nie nabijał, a teraz już do tego dochodzi, no bo ten rysuneczek na tym, na tym słupie o tym, o tym świadczy. Tak samo ten tak zwany suwak, czyli na siłę wpychanie kobiet na listy wyborcze, no to już zostało do-, dokonane, bo już trzydzieści pięć procent musi być na tych listach wyborczych przymusowo. A teraz jeszcze na dodatek mają być przemieszane z mężczyznami, czyli ma być podobno kobieta, mężczyzna, kobieta, mężczyzna, albo mężczyzna, kobieta, mężczyzna, kobieta, nie wiem nawet jak to ma być. To też kobietom wyjdzie po prostu, odbije się czkawką, że tak powiem, na reputacji kobiet. No także proszę Państwa, wszystko się wali w naszym państwie, wali się też w tej Unii Europejskiej i zawalą się niektóre te durne pomysły, no, tych, tych głupich ludzi, którzy nami rządzą i co chwilę coś nowego, jeszcze bardziej durny, durnego niż do tej pory wymyślają. Żegnam Państwa, ja na ten upadek czekam. No nie tej szopy akurat, ale tutaj zobaczą Państwo jeszcze kotka, który widocznie ma jakieś zdrowe poglądy, bo też słuchał mnie z zainteresowaniem, a teraz widząc, że ja już kończę nagranie, odchodzi. No to żegnam Państwa.